Witam. Dziś chciałabym Wam pokazać, jak w łatwy sposób można utworzyć swojego mówiącego awatara. Aby to zrobić, wchodzimy na stronę voki.com i dokonujemy rejestracji, klikając na słowo register. Dobrze, w pierwszej kolejności wpisujemy swoje dane. Imię, nazwisko, e-mail, powtarzamy e-mail, podajemy hasło, którym będziemy się logowali na tej stronce, powtarzamy to hasło, na koniec wpisujemy swoje daty urodzin. W takiej kolejności najpierw miesiąc, potem dzień, rok i na koniec akceptujemy regulamin, klikamy na Sign Up i czekamy na otrzymanie linku potwierdzającego naszą rejestrację, który przyjdzie na ten podany przez nas adres w przeciągu kilku minut. Wchodzimy, logujemy się na swoją stronę, swoją pocztę, potwierdzamy ten link i już możemy się rejestrować. Ja się zarejestruję na swoje własne konto, które mam. Podaję hasło, którym się rejestrowałam i już za chwilę będziemy mogli tworzyć naszego własnego autorskiego awatarka. Tu są moje awatary, które już stworzyłam. Aby utworzyć nowego, klikamy tu, ewentualnie Create, klikamy tu i za chwilę otworzy się nam okienko. W jaki sposób można wybrać postać? Można postać wybrać, klikając na ruchomą kostkę. Tu nam się zmienia.